Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić sernik wysokobiałkowy. To będzie prosty, szybki sernik. Co prawda będzie dwupoziomowy, dwukolorowy. Za chwilkę Wam powiem dlaczego taki właśnie robię. Do tej pory ten sernik robiłem w takim naczyniu żaroodpornym. Nie było żadnego problemu, wykładałem go papierem do pieczenia. Wychodził oczywiście, no ale kształtem zaokrąglone te krawędzie średnio przypominało ciasto, chociaż mi to w ogóle nie przeszkadzało wizualnie. Ale od jakiegoś czasu nabyłem sobie taką fajną foremkę z blachą do pieczenia. Tutaj można ją sobie w łatwy sposób otworzyć. Mamy dostęp wtedy do naszego wypieku na takiej blaszce. Słuchajcie, Lidl trzydzieści złotych. Myślę, że warto, jeśli chcecie zacząć się bawić w pieczenie. Przede wszystkim serników wysokobiałkowych, low carb, takich jak dzisiaj Wam pokażę. Dużo białka, to co lubimy, mało węgli, zaczynamy. Ok, przed sobą widzicie wszystko, co jest potrzebne, żeby zrobić ten sernik. Ja robię sernik z jednego kilograma twarogu, pół na pół twaróg chudy i pół tłusty, czyli pół kilograma chudego, pół kilograma yy, półtłustego, osiem jajek, tu jest w sumie sto gramów odżywki białkowej. Polecam smak taki neutralny, typu wanilia, banan, nie wiem, jakieś ciastko, tiramisu, coś w tym stylu. Najlepiej smakuje, ale powiem Wam z doświadczenia, wiem, że za bardzo smak samej odżywki nie robi zbyt wiele, dlatego żeby jeszcze bardziej to dosłodzić, ja używam akurat stewii. Jak, jak możecie zauważyć, tutaj mam wszystko podzielone na dwie kubki. Na dolnym poziomie będziemy mieć wiórki kokosowe i kakao, a na górnym nie będzie tego, ale za to będą rodzynki. Mówiłem, że sernik będzie prosty, dlaczego robię go dwupoziomowy, dwukolorowy? Ze względu na możliwości techniczne mojego urządzenia miksującego nie jestem w stanie naraz zmiksować wszystkich składników, muszę to robić na dwa razy i dlatego właśnie wykorzystuję ten moment, gdy mogę sobie zmiksować połowę i do połowy dodać inne składniki. Dobrze. Pierwsza połowa, cztery jajka, pięćdziesiąt gramów odżywki, dziesięć gramów wiórków kokosowych, kakao, dwa serki po dwieście pięćdziesiąt gramów. Jak widzicie, miejsca już na więcej brakuje, dlatego połowa składników teraz zostanie zmiksowana na gładką masę i wlana za chwilę do formy. Zapomniałem o stewii. Tutaj dam jedną trzecią łyżeczki i na drugą połowę tyle samo. Dobrze, myślę, że już o większe rozdrobnienie będzie ciężko. Widzimy widoczne grudki wiórków kokosowych. Teraz właśnie tą część przelewamy na formę. Tu mam przygotowaną formę wyłożoną papierem do pieczenia. Całość przelewam na spód.
Oto nasza pierwsza warstwa naszego sernika. Oczywiście nie musimy myć całego miksera, możemy sobie śmiało w tej resztce zrobić resztę. I dalej tak samo. Najpierw wymieszam tą drugą połowę, rodzynki dodam dosłownie na sam koniec, na pięć sekund mieszania, aby za bardzo ich nie pocięło. Do tej połowy dodam parę kropel waniliowego aromatu do ciast. Stewię oczywiście też dodam. Pamiętajcie, że przy mieszaniu na ściankach osadzają się składniki, które nie są dobrze wymieszane. Zawsze robię sobie pod koniec yy, taką przerwę. Ściągam ze ścianek naczynia właśnie te rzeczy niedomieszane i jeszcze na parę sekund włączam urządzenie. Ok, mogę dodać rodzynki i włączam je na trzy sekundy. To tyle, jeśli chodzi o drugą połowę naszego sernika. Całość tak samo na naszą blachę. Ok, wygładzamy powierzchnię. Oczywiście w międzyczasie nastawiacie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu. Ok, temperatura osiągnięta. Stawiamy sernik na środkową część piekarnika. Ok, słuchajcie, jak widzicie, coś tutaj się dzieje. Mija pięćdziesiąta piąta minuta, myślę, że to jest czas, aby wyłączyć piec, ale zostawiam na pół godziny sernik w środku. Dopiero za pół godziny otworzę sobie drzwiczki od piekarnika. Dobrze, pół godziny minęło. Ja sobie teraz uchylam drzwiczki w taki sposób i zostawiam na kolejne pół godziny do wystygnięcia. Ok, nasz sernik zdążył już ostygnąć. Otwieramy, zabieramy, sprawdzamy, co się tutaj nam zrobiło. Wygląda naprawdę bardzo dobrze. Taki sernik dzielę na osiem kawałków. Ja przed zjedzeniem czekam, aż dokładnie sernik mi wystygnie. Jem go praktycznie już wtedy na zimno. Teraz widzicie przekrojone kawałki. Jest to porcja jedna ósma wszystkich składników, które zużyliśmy do zrobienia tego sernika. Tak on sobie wygląda. Naprawdę zajebiście smakuje. Polecam.